Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy studium listu apostoła Pawła do Kolosan. Rozważamy pierwszą, doktrynalną część tego listu. Zapisane są tu bardzo ważne, fundamentalne prawdy odnośnie osoby Bożego Syna Jezusa Chrystusa. Przypominamy, że cytując tekst biblijny korzystamy z nowego przekładu Nowego Testamentu z języka greckiego na współczesny język polski, wydanego w 1991 roku w Warszawie.
Rozważamy obecnie treść drugiego rozdziału listu do Kolosan. Zauważamy, że apostoł Paweł już kilkakrotnie w swym liście podkreślił, że w Chrystusie każdy wierzący znajduje wszystko, co potrzebne mu jest do życia. Miłość, mądrość, bezpieczeństwo. W Chrystusie zamieszkała pełnia boskości, pełnia duchowych skarbów, pełnia miłości i mądrości Bożej. Apostoł podkreśla to wszystko dlatego, żeby uchronić młodą wspólnotę w Kolosach przed wpływami fałszywych nauczycieli. Głosili oni, że do uzyskania zbawienia potrzebne jest oprócz wiary w Chrystusa zdobycie jakiejś tajemnej wiedzy oraz przestrzeganie określonych reguł. Mówiliśmy już o tym, że błędna nauka, która rozwinęła się w Kolosach, miała cechy gnozy, herezji, która w pełni rozwinęła się w II wieku naszej ery. Były tu też widoczne wpływy judaizmu, bo jak pamiętamy, w Kolosach i w sąsiednich wielkich miastach Laodycei i Hierapolis zamieszkiwało wiele tysięcy Żydów. W 11 i 12 wierszu drugiego rozdziału listu do Kolosan znajdujemy słowa apostoła Pawła, w których rozwija on obronę wystarczalności dzieła Chrystusa dla zbawienia człowieka. Czytamy: dzięki Niemu przeżyliście przemianę duchową, a nie zabieg na ciele. Wyzbyliście się grzesznej natury. Na tym polega obrzezanie w duchu Chrystusa. Chrzest oznacza, że razem z Chrystusem zostaliście złożeni do grobu i razem z Nim obudzeni do życia przez wiarę w moc Boga, który obudził Chrystusa ze śmierci. Fałszywi nauczyciele żądali, aby nawróceni poganie poddawali się obrzezaniu, ponieważ stwierdzali, obrzezanie stanowi oznakę ludzi wybranych przez Boga. Przecież Bóg powiedział do Abrahama: To jest przymierze moje, przymierze między mną a wami, a potomstwem twoim po tobie, którego macie dochować. Obrzezany zostanie u was każdy mężczyzna. W całej historii Izraela utrzymują się dwa poglądy na temat obrzezania. Niektórzy myśliciele stwierdzali, że ono samo wystarcza, by pojednać człowieka z Bogiem. Nie miało znaczenia, czy Izraelita był dobrym czy złym człowiekiem. Ważny jest fakt, że jest Żydem, że jest obrzezany. Jednak wielcy duchowi przywódcy Izraela, wielcy prorocy przyjęli zupełnie odmienny pogląd. Wyznawali, że obrzezanie jest jedynie zewnętrzną pieczęcią na ciele człowieka, który powinien wewnętrznie być oddany Bogu. Używali tego słowa w obrazowym znaczeniu. Mówili na przykład o nieobrzezanych ustach, nieobrzezanym sercu, które było obrzezane lub nieobrzezane, o nieobrzezanym uchu. Obrzezanie nie oznacza operacji przeprowadzonej na ciele mężczyzny, ale zmianę, jaka dokonuje się w jego życiu. Jest oznaką człowieka poświęconego Bogu. Ale poświęcenie to nie polega na nacięciu ciała, lecz na usunięciu z jego życia wszystkiego, co sprzeciwia się woli Boga. Takiej odpowiedzi udzielili przed wiekami prorocy. Była to także odpowiedź apostoła Pawła, skierowana do fałszywych nauczycieli. Pisze on: domagacie się obrzezania, ale musicie pamiętać, że obrzezanie nie polega na usunięciu napletka. Oznacza ono usunięcie tej części natury ludzkiej, która oddziela go od Boga. Dalej apostoł wydaje się mówić, każdy kapłan może dokonać obrzezania na ciele, ale tylko Chrystus jest w stanie spowodować duchowe obrzezanie, które oznacza usunięcie z życia mężczyzny wszystkiego, co nie pozwala mu być posłusznym woli Boga. Apostoł pisze więc o obrzezaniu serca, odwołując się do wielkich proroków Izraela. Ale idzie jeszcze dalej. Mówi o obrzezaniu w duchu Chrystusa i dodaje, że właśnie obrzezanie serca symbolizuje chrzest. Ten właśnie akt, stwierdza apostoł, dokonuje się w czasie chrztu. Rozważając pogląd apostoła na chrzest, musimy pamiętać o trzech rzeczach. We wczesnym kościele, tak jak dzisiaj na polu pracy misyjnej, a nawet na obszarach wielu kościołów, ludzie przechodzą wprost z pogaństwa na wiarę chrześcijańską. Świadomie i rozmyślnie porzucają jeden sposób życia dla drugiego. Podejmują w akcie chrztu przemyślaną decyzję. Było tak oczywiście przed wprowadzeniem chrztu niemowląt, który nastąpił, gdy powstanie rodziny chrześcijańskiej stało się faktem.
Chrzest w czasach apostoła Pawła spełniał trzy warunki. Był to chrzest ludzi dorosłych, akt wykonany na polecenie Chrystusa, a także, gdziekolwiek to było możliwe, odbywał się przez zanurzenie. Symbolika chrztu była więc bardzo obrazowa. Gdy woda zamykała się nad głową człowieka, było to tak, jakby umarł. Wynurzając się z wody, powstawał do nowego życia. Jakaś część człowieka umarła i odeszła na zawsze. Był on odrodzony. Zaznaczyć jednak należy, że symbolizm ten mógł stać się rzeczywistością pod jednym warunkiem, że była nim mocna wiara tego człowieka w życie, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Mogło się tak stać, jeżeli wierzył w skuteczne działanie Boga, który wzbudził Jezusa Chrystusa z martwych i może uczynić to samo dla niego. Chrzest dla człowieka wierzącego jest naprawdę śmiercią i powstaniem do nowego życia. Człowiek bowiem wierzy, że Chrystus umarł i powstał z martwych, a on dzielił tylko doświadczenie swojego Pana. Mówicie o obrzezaniu, stwierdza apostoł Paweł. Jedyne prawdziwe obrzezanie następuje, gdy człowiek umiera i powstaje z Chrystusem. I to jest właściwe znaczenie chrztu. W taki sposób to nie część jego ciała zostaje odcięta, ale cała jego grzeszna osobowość ulega zniszczeniu, a on sam napełniony jest nowym życiem, nowym stworzeniem i świętością Boga, uświęceniem Chrystusowym. Oczywiście to, co obrazuje chrzest, jest widomym znakiem tego, co w rzeczywistości dzieje się w sercu człowieka. A dzieje się wtedy, gdy przyjmuje on wiarą Jezusa jako swego Zbawiciela. Gdy człowiek szczerze zwraca się ku Chrystusowi z prośbą o oczyszczenie, Jezus dokonuje prawdziwego chrztu serca, przemiany serca. Człowiek taki staje się nowym stworzeniem, przemienionym przez Ducha Świętego dzieckiem Bożym. Kiedy uświadamiamy sobie, że Chrystus poniósł śmierć, by zapłacić cenę za nasz grzech, stajemy się jak gdyby uczestnikami Jego śmierci, a także równocześnie uczestnikami Jego zmartwychwstania. Jezus umarł po to, by dać nam życie. Apostoł pisze dalej: byliście martwi z powodu swoich przewinień i życia w pogaństwie, ale Bóg ożywił was wraz z Chrystusem, gdy łaskawie darował nam wszystkie winy. Chrystus unieważnił dokument naszej zależności od przepisów prawnych, które nas obciążały, i przygwoździł go do krzyża. Przez to obezwładnił władzę i mocarstwa i na oczach wszystkich poprowadził jako jeńców w swoim zwycięskim pochodzie.
Ludzie byli martwi w swoich grzechach, stwierdza apostoł. Nie mieli więcej siły niż umarli, by przezwyciężyć grzech lub dać za nie zadośćuczynienie. Jezus Chrystus w swoim dziele uwolnił człowieka zarówno od mocy, jak i konsekwencji grzechu. Dał człowiekowi życie tak nowe, że można porównać je jedynie ze wzbudzeniem go z martwych. Według dawnej wiary tylko Żydzi byli mili Bogu, ale zbawcza moc Chrystusa zstąpiła nawet na pogan, na wszystkie narody. Dzieło Chrystusa jest dziełem potęgi, ponieważ wlał On życie w ludzi martwych. Jest to dzieło łaski, ponieważ wyciągnął dłoń do tych, którzy nie mieli powodu, by oczekiwać od Boga dobrodziejstw. To chce wyrazić apostoł. Obraz, który rysuje, staje się jeszcze barwniejszy. Oto Jezus Chrystus dosłownie zatarł zapis rozkazów wydanych przeciwko nam. Wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami. Greckie słowo, które tu znajdujemy, to cheirografon. Oznacza zapis albo list dłużny. Możemy jego znaczenie wytłumaczyć w ten sposób. Skrypt dłużny podpisany przez dłużnika, potwierdzający zaciągnięty dług. Niezliczone grzechy ludzi widniały na obszernej liście długów u Boga. Można powiedzieć, że człowiek zdecydowanie przyznał się do tego długu. Stary Testament ukazuje nieraz dzieci Izraela słuchające praw Bożych i przyjmujące je, ale często nie stosujące się do nich i w ten sposób wzywające na siebie przekleństwo Boże. W Nowym Testamencie znajdujemy obraz pogan, którzy nie posiadają pisanego prawa Bożego, jakie posiadali Żydzi, ale mają niepisane prawo w swoich sercach i głos sumienia. Ludzie ci są dłużnikami Boga z powodu swoich grzechów i wiedzą o tym, mają taką świadomość swojej grzeszności, swojej winy. Ale oto apostoł stwierdza, że można wymazać te grzechy. Słowo wymazać to w języku greckim słowo exaleifen. Zrozumieć to słowo to zrozumieć zadziwiające miłosierdzie Boga. Dokumenty starożytne sporządzano albo na papirusie, rodzaju papieru wykonanego z rdzenia sitowia, albo na pergaminie sporządzonym ze skór zwierzęcych. Oba materiały były niezmiernie kosztowne i na pewno nie można ich było marnować. Starożytny atrament nie zawierał kwasu, leżał więc na powierzchni papieru, a nie jak dzisiaj wżerał się weń, jak to przeważnie robi nowoczesny atrament. Czasami pisarz dla oszczędności używał papirusu lub pergaminu, na którym pisano już uprzednio.
W tym celu brał gąbkę i wymazywał pismo. Ponieważ atrament pokrywał tylko powierzchnię papieru, mógł być usunięty bez śladu, tak jakby nigdy nie istniał. Apostoł odwołuje się właśnie do tego przykładu. Bóg w swej zdumiewającej łasce zniszczył rejestr naszych grzechów tak dokładnie, jak gdyby go nigdy nie było. Nie został żaden ślad. Bóg przybił to oskarżenie do krzyża Chrystusa. Mówiono, że gdy w starożytnym świecie odwoływano prawo lub zarządzenie, obwieszczenie przybijano gwoździami do słupa. Wątpliwe jest jednak, czy zachodzi tu ten właśnie przypadek. Chodzi raczej o to, że na krzyżu Chrystusa zostało ukrzyżowane samo oskarżenie przeciwko nam. Zostało unicestwione, usunięte z naszej drogi, żeby nikt go więcej nie widział. Apostoł Paweł poszukiwał obrazów, które jak najdobitniej ukazałyby działanie Bożej łaski. Bóg w swoim wielkim miłosierdziu zniszczył grożące nam potępienie. Musimy jedynie ze szczerą skruchą i ufną wiarą spojrzeć na Jezusa, ginącego za nas na krzyżu, a Bóg wymarze z rejestru wszystkie nasze grzechy. Wielka jest potęga Bożej łaski. Tak wielu ludzi chciałoby rozpocząć życie od nowa, a Jezus Chrystus daje taką szansę naprawdę. Apostoł Paweł ogłasza nastanie ery łaski. Chrystus przynosi wolność, której nie było w stanie dać przestrzeganie przepisów prawa. Niech was nikt nie osądza z powodu tego, co jecie i pijecie, jak obchodzicie święta, czy przestrzegacie dni nowiu i sabatu. Wszystko to jest zaledwie cieniem przyszłości, a samą rzeczywistością jest Chrystus. Niech was nie potępiają ci, którzy znajdują zadowolenie w poniżaniu samych siebie i oddawaniu czci aniołom, powołując się na swoje wizje, bo bez powodu wynoszą się nad innych i wykazują przyziemny sposób myślenia. Nie są oni tak związani z Chrystusem, jak ciało z głową przez ścięgna i wiązadła i nie mogą rozwijać się zgodnie z postanowieniem Boga. Apostoł pisze tu o bardzo ważnych rzeczach. Przede wszystkim ostrzega Kolosan, by nie przejmowali pewnych praktyk, które są obecne w nauce i gnostyków, i nauczycieli judaizujących. Jest więc najpierw mowa o ascezie, nauce, która pociąga za sobą całe mrowie reguł dotyczących tego, co można, a czego nie można jeść czy pić. Innymi słowy, istnieje nawrót do wszelkich żydowskich przepisów dotyczących jedzenia z listą rzeczy czystych i nieczystych. Jak wiemy, gnostycy uważali w ogóle materię za zło. Skoro materia jest złem, ciało też jest złem.
Można wyciągnąć z tego dwa przeciwstawne wnioski. Jeżeli ciało jest z gruntu złe, nie ma znaczenia, co z nim zrobimy. Można go używać i nadużywać w jakikolwiek sposób i nie czyni to żadnej różnicy. Albo druga postawa. Jeśli ciało jest złem, musi być trzymane w ryzach, musi być bite, głodzone, a każdy jego impuls ma być niejako skuty łańcuchem. Trzeba powiedzieć, że z gnostycyzmu mogła wyniknąć albo zupełna niemoralność, albo ścisła asceza. Apostoł zajmuje się tu właśnie zagadnieniem ścisłej ascezy. Mówi, nie zadawajcie się z ludźmi, którzy identyfikują religię z zakazami odnośnie tego, co można spożywać. Sam Jezus powiedział, że nie sprawia to różnicy, co ludzie jedzą i piją. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza, w Ewangelii Marka. Apostoł musiał nauczyć się zaprzestania dzielenia pokarmów na czyste i nieczyste. Wspomina o tym w Dziejach Apostolskich. Niemal brutalnie brzmi wypowiedź apostoła parafrazująca to, co powiedział Jezus. To wszystko niszczeje przez samo używanie. Apostoł ma na myśli dokładnie to samo, co Chrystus, kiedy mówił, że pokarmy są spożywane, a następnie trawione i wydalane na zewnątrz. To nie one zanieczyszczają człowieka. Pokarm i napój nie są tak ważne. Ich przeznaczeniem jest rozkład, gdy tylko zostaną spożyte. Gnostycy pragnęli uczynić religię spisem reguł. Wciąż jeszcze dzisiaj istnieją ludzie, którzy zajmują się bardziej przestrzeganiem przepisów niż miłością bliźniego, o której mówi Biblia. Charakterystyczne dla gnostyków, a także dla judaizujących było też uroczyste obchodzenie pewnych dni, jak dorocznych świąt, Nowy Księżyca czy sabatu. Sporządzili oni wykaz dni, które należały do Boga w szczególny sposób i w czasie których pewne rzeczy wolno było robić, inne zaś były zabronione. Religię identyfikowano z rytuałem. Apostoł Paweł jasno i logicznie krytykuje taki nacisk, jaki kładziono na obchodzenie tych świąt. Pisze, jesteście wyzwoleni z tyranii zakazów. Dlaczego pragniecie stać się na nowo ich niewolnikami? Dlaczego pragniecie wrócić do legalizmu i odrzucić chrześcijańską wolność? Chrześcijaństwo przestało już być zbiorem przepisów i zakazów. Apostoł narodów pisze też o specjalnych widzeniach. Gnostycy pysznili się niezwykłymi wizjami rzeczy tajemnych, które niedostępne były rzekomo oczom zwykłych mężczyzn i kobiet. Nikt nie przeczy, że mistycy miewają widzenia. Jednak zawsze istnieje niebezpieczeństwo w przypadku, kiedy człowiek zaczyna sądzić, że osiągnął wyżyny świętości, które umożliwiają mu Dostrzeganie tego, czego nie mogą dojrzeć zwykli śmiertelnicy. Niebezpieczeństwo stanowi tu fakt, że człowiek taki często widzieć będzie nie to, co Bóg mu przekazuje, ale to, co sam pragnąłby ujrzeć. Apostoł pisze też o oddawaniu czci aniołom. Jak wiemy, Żydzi mieli bardzo rozwiniętą doktrynę dotyczącą aniołów, a gnostycy wierzyli we wszelkiego rodzaju pośredników i czcili ich. Chrześcijanie wiedzą, że cześć należy zachować dla Boga i Jezusa Chrystusa, a więc spożywanie lub niespożywanie określonych pokarmów, obchodzenie świąt i rytuałów, fascynowanie się wizjami czy światem aniołów. To wszystko nie prowadzi do pojednania z Bogiem i ma zupełnie drugorzędne znaczenie. Wszystko to, pisze Paweł, jest zaledwie cieniem przyszłości, a rzeczywistością jest Chrystus. Gdy jest się wpatrzonym w cienie, a nie w rzeczywistość, nie zajdzie się daleko. Tak stwierdza apostoł Paweł, krytykując poglądy fałszywych nauczycieli. Religia zbudowana na nakazach i zakazach, na przestrzeganiu świąt i innych rytuałach jest tylko cieniem prawdziwej religii. Prawdziwa religia to wspólnota z Chrystusem, to osobista więź z żywym Panem. Apostoł tak na koniec opisuje nowe życie w Chrystusie. Skoro razem z Chrystusem umarliście dla zwodniczych mocy tego świata, to dlaczego, jakbyście nadal żyli dla tego świata, poddajecie się takim nakazom, jak nie dotykaj, tego nie bierz do ust, tamtego nie ruszaj? Przecież to wszystko jest przeznaczone do spożycia i strawienia, a tamte zakazy i zalecenia są czysto ludzkie. Wydają się mądrze uzasadnione z uwagi na egzaltowaną religijność, poniżenie samych siebie czy przesadną ascezę, ale nie mają żadnej wartości dla opanowania zmysłów. Tak, obrzędowa religijność, opieranie się na nakazach i zakazach, przestrzeganie przepisów i reguł, to gonitwa za cieniami. Chodzi o rzeczywistość, o Chrystusa, o prawdziwą więź z Nim, żywym Panem i Zbawicielem.
Zakończyliśmy dzisiaj studium pierwszej części listu do Kolosan, części mającej charakter doktrynalny. Od następnej audycji uwagę skupimy na drugiej jego części, która ma charakter bardziej praktyczny, etyczny. Obejmuje ona trzeci i czwarty rozdział listu do Kolosan.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.